Witajcie. No dzisiaj takie porównanie trzech grzybów. Jadalny, no taki jadalny, ale średnio dobry i trujący. No zacznijmy od tego najgorszego. Jest to muchomor biało-żółtawy. Jak widzicie, tutaj pochewka jest przyrośnięta i to jest taki główny wyznacznik. Tutaj mamy czubajnika, zapewne czubajnika ponurego. No i tutaj już to jest ruchome. To taka pochewka po przyrośnięciu kapelusza. Tutaj mamy same takie starsze osobniki. No i na końcu czubajka kania. No tutaj to też się oderwie i też będzie tak jak w czubajniku to wyglądało, czyli to będzie ruchome. Niestety znalazłem tylko taki w miarę młody owocnik, no ale przy tych czubajnikach, no zobaczcie tylko na potęgę tego trzonu. Ten kapelusz też znacznie większy by urósł. Tutaj no to już jest taki dosyć duży, jak na czubajnika ponurego osobnik. No i widzicie, za duży nie jest. No a tego grzyba się wystrzegajcie. No i jak widzicie, no najłatwiej go byłoby z właśnie tym czubajnikiem pomylić, no bo już czubajka kania kolorystycznie taka dużo bardziej szara. No i przede wszystkim czubajkę kanie sobie powąchajcie, ma taki przyjemny grzybowy zapach. Czubajnik. No już ten takiego zapachu nie ma, taki prawie że bez zapachu. No i muchomor. A muchomor takim trochę drewnem, trochę kompostem. No taką rozkładaną trochę materią od niego czuć. No jeszcze tego zobaczmy. No nie ma na pewno takiego zapachu fajnego jak czubajka kania. No a te dwa grzyby można byłoby łatwo pomylić właśnie czubajnika i muchomora biało-żółtawego.